Coraz mniej czasu zostało do pierwszego treningu Stelmetu. Klub zbroi się i odlicza dni do inauguracyjnego spotkania. Wiemy już, że do końca sierpnia ze zgrupowania wyłączeni będą kadrowicze. Zamojski, Cel i Hrycaniuk do Zielonej Góry przyjadą dopiero na początku września po eliminacjach do Eurobasketu 2015. Do tego czasu braki w składzie Stelmetu uzupełnią młodzi koszykarze drugoligowego zespołu Muszkieterów.
Wszyscy zawodnicy spotykają się na badaniach. 8 sierpnia kontynuujemy badania i być możliwe, że 8, jeżeli wszystko się do południa skończy, zaczniemy pierwszy trening. Jeżeli nie, no to ruszamy 9.
W ograniczonym składzie oczywiście, jak pan sobie z tym poradzi.
No, będziemy musieli jakoś sobie poradzić, że tak powiem. Trzech naszych zawodników jest w drużynie narodowej, co chyba wszyscy kibice koszykówki wiedzą, no ale no, jeszcze zobaczymy do tego czasu, może coś się wyjaśni, może uda nam się zakontraktować jakiegoś zawodnika, może ktoś będzie chciał przyjść do nas na tryout, na okres przygotowawczy, po prostu potrenować, zobaczymy.
Będzie czas trochę dla tej młodzieży z drugiego zespołu? Czy nie da pan im szans?
Na pewno będzie czas, na pewno będzie czas dla młodzieży. To jest taki najbardziej chyba swobodny okres dla nich i największa szansa do tego, żeby trenować z drużyną, do tego, żeby pokazać siebie przed nowym sezonem, także na pewno.
A z którym z nich pan łączy jakieś szczególne nadzieje?
Wie pan co, no, wydaje mi się, że mamy kilku w tej chwili takich perspektywicznych zawodników, którzy dorastają i mam nadzieję, że tych zawodników będzie tylko przybywać i obyśmy mieli problem, którego z nich, że tak powiem, któremu z nich dać szansę.